Siemanko kolego. Eee, kolego z YouTube'a, napisałeś mi, że nie chcesz za bardzo się wypowiadać e, na ten temat, bo średnio się znasz, ale wydaje się tobie, że technika najlepsza na Michaela Todda to jest press. Dlatego, że Cwetkow ma super top rolla i nie dał rady wygrać z Michaelem Toddem. A ja ci powiem tak. Michael Todd marzy o tym, żebym ja wszedł w niego presem i nie mógł go skończyć. A dlaczego? Dlatego, że wchodzę w jego jak tak zwaną blokadę kości na ręce, która się nie prostuje i on, zwisając swoim ciałem w ten sposób, e, wykańcza mojego presa. I po dwóch, trzech e, takich zderzeniach po minucie, po półtorej, ja nie czuję ręki, a on dalej ma świeżego, e, świeży side pressure, świe, świeżego presa. I dlatego tak wyglądała moja ostatnia walka. I tym razem tego błędu nie popełnię, e, więc nie pozwolę mu korzystać z jego broni. Jego broń się dopiero włącza, kiedy mu się otworzy ręka. A jak zrobić, żeby on z tej broni nie korzystał? E, więc muszę walczyć w centrum stołu lub minimalnie po mojej stronie. I ta walka będzie polegała na tym, że będę musiał mu... E, mówię o tym, bo ogólnie to nie jest wielka tajemnica. Hermes to zrobił, Witali to próbował zrobić. E, nie było im to łatwe, e, ale w, no, pokonać Michaela to nie jest łatwe, ale uważam, że jestem w stanie to zrobić. E, więc e, walka w centrum będzie wyglądała e, w ten sposób, że Michael nie będzie mógł mnie wykończyć, tylko będzie musiał trzymać swoją siłą, ponieważ jeżeli zejdzie poniżej stołu, żeby użyć King's Move'a, to dostanie faula. Jeżeli to będzie minimalnie po mojej stronie, od razu na to będę e, zwracał uwagę. E, a po drugie, e, będę próbował wyjść mu jak najwyżej z jego dłoni, tak jak wszyscy, czyli używając top rolla i e, takiego risingu, takiego nakładania palcy. E, zacząłem to robić z Jerrym, jak on sobie tam wszedł w King's Move'a, na spokojnie, ale mm, Jerry wszedł mi w tej rundzie presem, więc można powiedzieć, że trochę się zdupiłem z tym i Michael może zrobić podobnie, ale tym razem już będę na to gotowy, że taka sytuacja może nastąpić, więc w tej samej chwili, kiedy on będzie chciał wrócić na, na, na przejście w presa, to ja tak samo wstaję i sadzę mu swojego presa, żeby tylko nie stracić centrum. Więc moim zadaniem będzie cały czas walka w centrum po mojej stronie. E, I jeżeli już wyjdę Michaelowi na dłoń wyżej o te nawet półtora centymetra czy dwa centymetry, To wtedy jak mu zasadzę presa, to on już nie będzie miał ucieczki, bo on ma blokadę na ręce, a blokady w nadgarstku nie ma. Więc yy, no tak wygrał Hermes i tak wygrał Witali. Obydwaj dali radę mu wygiąć dłoń do dołu, e, robiąc presa. I ja uważam, że też jestem w stanie to zrobić, tylko tak jak mówię, <clears throat> mam teraz więcej, więcej doświadczenia e, i no, i więcej może jakiejś techniki w związku z tym. No nie, nie będę ukrywał, e, top rolla szlifuję już dłuższy czas. E, bok mam bardzo mocny, press mam bardzo mocny, hak też jest mocny. Wydaje mi się, że e, po tym jak walczyłem z Jerrym i, i co sobą zaprezentowałem, to, to wydaje mi się, że na Michaela też to wystarczy. Tylko tak jak mówię, wchodzenie na maksa, żeby go wbijać w poduszkę, to jest to, o czym on marzy, żeby to zrobić, bo to jest tylko jedyna sytuacja, w której on zaczyna zdobywać przewagę. Więc e, muszę wziąć tutaj przykład z walk wcześniejszych, na przykład jak Devon z nim walczył. Devon nie atakował go e, wtedy, kiedy z nim wygrywał, nie atakował go do dołu, tylko walczył z nim w centrum, zabierając mu rękę. Jak mu już całą zabrał, to wtedy Michael jest łatwiejszy do wykończenia. Także plan mam, e, nie będę się z tym ukrywał, zrobię to. Michael nie ma dużej dłoni, to nie jest Witali, że tak obejmie, że się nie da z tego wyjść. E, Michael co robi? Zawsze ściska paski, paski mocno, no i jest to spowodowane tym, żeby mu nie wyjść e, z dłoni. E, więc tym razem będę e, starał się nie mieć aż tak mocno tych pasków i na pewno nie będę też sobie ich puszczał nisko, e, żeby później móc zrobić dobrego, dobrego flopa, bo jak zasadzę flopa w paskach nisko, to mogą mi się zsunąć i wtedy odetnie mi nadgarstek, odetnie mi dopływ krwi i ręka spuchnie. A, a może być tak, że kilka razy będę musiał zasadzić i zobaczę, że nie dochodzi, brakuje pół centymetra, bo też tak może być, że sędziowie będą na tyle e, ostrzy, że nie puszczą tego. Więc będę musiał wrócić znowu do centrum, znowu robić climbing, climbing, climbing i wtedy zasadzać znowu. Także e, muszę mieć e, bardzo mocne palce, ściski, regripy, e, no w ogóle no, no i ten cały back pressure. Także dobra, kończę, bo jadę po dzieciaki do szkoły. Za chwilę jestem, już Julcia dzwoni, gdzie jestem. Także dzisiaj robię za taksówkę, za żonę, bo są takie śniegi, proszę bardzo, bo są takie śniegi, że, że jest masakra. Normalnie, no nie wiem, trzydzieści centymetrów to jest wszędzie śniegu. A gdzie niegdzie jak ponawiewało, to jest pół metra. Dobra, pozdrawiam was wszystkich, do usłyszenia. Hej.